Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Sebastian Bochyński w studiu, właściciel firmy Pomp Serwis. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam ponownie.
W poprzednim naszym spotkaniu rozmawialiśmy o tym, jak można się nauczyć malować bez malowania, bo masz taki symulator w różnych miastach w Polsce.
Dokładnie. Tak. Dokładnie tak. Mamy w chwili obecnej 4 oddziały. Centrala firmy znajduje się w Tychach na Śląsku. Mamy oddział tutaj w Warszawie, mamy oddział w Poznaniu oraz oddział w Gdyni.
No i ten symulator polega na tym, że przyjeżdżamy do waszego centrum, zakładamy okulary, mamy jakiś sensor, tak? Jakieś urządzenie?
Znaczy, najpierw trzeba się zapisać na szkolenie oczywiście, nie? Jest to taki proces generalnie, gdzie zapisujemy się na szkolenie. W momencie, kiedy klient zdecyduje się na to szkolenie, zapisuje się, nasza koordynatorka działu szkoleń wysyła mu webinary, czyli on przed przyjazdem do nas, do firmy, otrzymuje filmy instruktażowe, teoretyczne, żebyśmy nie tracili czasu w dniu szkolenia na opowiadanie różnych dziwnych historii. Klient do nas przyjeżdża już przygotowany teoretycznie, rano od razu dostaje kawę i dostaje test do rozwiązania. Sprawdzamy jego wiedzę teoretyczną, czy on jest przygotowany, czy on obejrzał nasze filmy. Jeżeli on te filmy obejrzał, to rozwiąże ten test poprawnie. Jeżeli nie obejrzał lub obejrzał cząstkowo, no to będą jakieś błędy. Wtedy instruktor omawia z nim ten test i mówi, gdzie popełnił błędy, dlaczego, skąd to się wzięło. Tracimy na to około, załóżmy, godziny. Potem kolejny etap to jest przejście na symulator, czyli on wchodzi na symulator, zakłada, tak jak powiedziałeś, gogle i instruktor tłumaczy mu, jakie są zasady malowania, że należy zadbać o odległość malowanej powierzchni, o zakładkę, o prędkość przy malowaniu. Wszystkie te czynniki zaczynamy mu na symulatorze pokazywać i on zaczyna je ćwiczyć. Każdy czynnik osobno. Potem przychodzi do egzaminu i on te wszystkie czynniki musi połączyć. Oczywiście wychodzi nam jakiś wynik procentowy, załóżmy, że jest to może 60, 70, rekordzista chyba miał 88%, nie było osoby, która miałaby 100. Mam nadzieję, że taka będzie, ale niestety no to jest tak, że to jest bardzo trudno uzyskać, bo to komputer ocenia człowieka. W momencie, kiedy my widzimy, że ten nasz kursant już uzyskał tą sprawność malowania, tak jak powiedziałeś, bez malowania, czyli bez farby, wtedy możemy przejść do etapu kolejnego. Etapem kolejnym jest przejście na fizyczne urządzenie i namalowanie ściany w pomieszczeniu do tego przygotowanym. Specjalnie są ściany, jest sufit, człowiek przygotowuje farbę do pracy, przygotowuje urządzenie, tłumaczy mu, jak to urządzenie działa, jak sobie poradzić z problemami, jeżeli będzie miał takie problemy na budowie i przystępuje do malowania już fizycznie. Z reguły po takim jednym dniu szkoleniowym ten człowiek może już iść na drugi dzień i tak naprawdę malować na budowie.
No właśnie, to jest bardzo ciekawe, bo zazwyczaj osoby, lakiernicy, czy w ogóle osoby, które uczą się malowania takiego profesjonalnego, zajmuje im to trochę więcej czasu, ta nauka, prawda?
Mhm. Tak, jest to rozłożone na bardzo wiele czynników. Oczywiście są jeszcze jakieś tam aspekty typu składy chemiczne farb, przygotowanie farby do pracy, ale to są inne rodzaje szkoleń. To są takie, no bym powiedział, szkolenia teoretyczne, chociaż my wyznajemy zasadę, że od samego słuchania jeszcze nikt się niczego nie nauczył, że musi poćwiczyć, że musi fizycznie popróbować. Oczywiście ta teoria jest bardzo ważnym czynnikiem, ale to jest tylko i wyłącznie przygotowanie. My nie tracimy na szkoleniach czasu na teorię.
Kto może przyjść i wyszkolić się u was, jeśli chodzi o malowanie?
Tak naprawdę może przyjść każdy, ale nasza firma jest skierowana do przedsiębiorstw, do przedsiębiorców małych, średnich, dużych firm. Mogą to być firmy przemysłowe, głównie są to firmy budowlane, generalnie firmy.
Czyli takie firmy, które na przykład robią remonty?
Oczywiście, że tak. Remonty i wykończenia to jest taki nasz podstawowy klient.
A dlaczego warto nauczyć się właśnie takiego dobrego malowania, poćwiczyć na tym symulatorze? Po co to wszystko?
Po co? Po to, żeby uzyskać wysoką jakość wykonywanych usług. Ta powierzchnia malowana w mieszkaniu to jest tak naprawdę najważniejsza powierzchnia, która rzutuje na całą pracę, którą wykonujemy wcześniej. Bo ktoś położył tynk, ktoś położył gładź, ktoś tą gładź wyszlifował, ale potem ten efekt malowania jest najważniejszy. To jest coś, co klient widzi. On nie widzi tego, co jest pod spodem, on widzi to, co jest na wierzchu. I to jest bardzo ważne, bo jeżeli on nie będzie umiał dobrze pomalować, no to będą pasy, będą jakieś cienie, będą jakieś niedomalowania, a klient za to nie zapłaci niestety.
Czy urządzenia, którymi się maluje, też mają znaczenie?
Oczywiście, że tak. My akurat sprzedajemy urządzenia Graco, czy amerykańskiej firmy największej na świecie. No są również marki konkurencyjne. Oczywiście są to marki i zachodnioeuropejskie, i chińskie, różne. No generalnie urządzenia, zasada działania tych urządzeń jest bardzo, bardzo podobna. Natomiast my współpracujemy z Graco, bo nie chcemy mieć problemów, nie chcemy mieć kłopotów. Te urządzenia są niezawodne, pracują świetnie i są tak naprawdę chyba najlepiej prosperującą marką na rynku, przynajmniej polskim.
Gdy taki kursant nie uzyska odpowiedniej liczby punktów?
No nie zdarzyło się coś takiego generalnie, że ktoś nie uzyskał odpowiedniej liczby punktów, natomiast jest tak, że no nie każdy przyswaja tą wiedzę tak szybko. Są ludzie, którzy troszeczkę szybciej, łatwiej sobie przyswajają tą wiedzę, a są osoby, którym to przychodzi trochę trudniej i na przykład decydują się na ponowny kurs, próbują jeszcze raz gdzieś tam podejść do tego tematu albo proszą, żeby przyjechać na budowę i pokazać im jeszcze coś tam fizycznie, ale są to naprawdę sporadyczne historie.
No i jeśli ktoś ukończy ten kurs, jest jakiś certyfikat?
Tak, oczywiście otrzymują od nas certyfikat. Na tym certyfikacie my mamy różne szkolenia, bo to malowanie skupiliśmy się na nim najbardziej, natomiast na tym certyfikacie są zaznaczone poziomy, które ten klient, czyli nasz kursant uzyskał tak naprawdę. Czy on miał kurs z malowania, czy miał z natrysku gładzi, czy ze spoinowania, czy z tynkowania. No mamy różne generalnie procesy.
I wszystkie te kursy są na symulatorach?
Nie, symulator jest tylko i wyłącznie do malowania. Jest to ten proces, tak jak powiedziałem, najważniejszy.
Mhm, to
Te wszystkie inne procesy to są takie, no, trzeba poznać technologię, wiedzieć, jak to zrobić. My szkolimy na najlepszym sprzęcie, bo my również mamy sprzęt do spoinowania marki TapeTech, marki Columbia. Są to również marki najlepsze na świecie. My generalnie sprzedajemy tylko i wyłącznie topowe marki. My wprowadzamy na rynek tylko i wyłącznie najnowocześniejsze rozwiązania, które gdzieś już się pojawiły na świecie.
My mamy marki amerykańskie, mamy kanadyjskie, mamy francuskie. Wszystko to, co jest najlepsze na świecie, my próbujemy wdrożyć w Polsce.
Czyli to wszystko też można później u Was kupić i korzystać właśnie z tych najlepszych produktów, które pewnie też się dobrze sprawdzają już na budowie i w tych miejscach, w których wykańcza się powierzchnię.
Tak, tak, tak. Zdecydowanie tak. Generalnie ludzie rozpoznają nas właśnie w ten sposób, że my sprzedajemy tylko i wyłącznie najlepsze marki. My nie mamy tak, że sprzedajemy agregaty najlepsze Graco, a potem jakieś chińskie, najtańsze dla klienta, który nie ma pieniędzy. Nie, sprzedajemy tylko i wyłącznie te najlepsze. Jeżeli sprzedajemy elektronarzędzia, to również sprzedajemy tylko i wyłącznie Festoola, który jest postrzegany jako jedna z najlepszych marek na rynku. No nie chcę powiedzieć najlepsza, no bo ktoś może ze mną zacząć polemizować. I nie sprzedajemy żadnej innej marki. Jeżeli sprzedajemy Luti Parfait, czyli pacę do zaciągania gładzi, również uznajemy je za najlepsze na rynku i tylko i wyłącznie je sprzedajemy. Nie wprowadzamy innych.
To powiedz jeszcze pokrótce, jakie szkolenia można uzyskać właśnie w centrum promaestro.com i w jakich kwestiach można się do Was zgłosić.
Generalnie szkolimy z różnych aspektów. My jako firma, która jest <clears throat> instytucją szkoleniową, możemy zorganizować każde szkolenie. Natomiast skupiamy się na tych rynkach budowlanych. I naszymi klientami są firmy przemysłowe, są producenci mebli, są producenci samolotów, są producenci pociągów. Nie chcę wymieniać nazw, ale generalnie jest tak, że jedziemy na przykład do nich i oni też wykupują szkolenie u siebie w firmie i proszą, żeby przeszkolić ich lakierników, żeby utożsamić ich z malowaniem, żeby to malowanie było jak najbardziej powtarzalne, ale generalnie każda firma, mała, średnia, duża, może być naszym klientem, ale jak ktoś będzie chciał prywatnie przyjść i się przeszkolić, również to zrobimy dla niego.
Albo pochodzić sobie w Google'ach i pomalować, pobawić, tak, to też można.
Albo się pobawić, tak? No, to też, ale to w ramach jakichś targów, eventów, takich dni otwartych, myślę, że raczej w ten sposób.
I jeszcze pokrótce o produktach, które też można u Was dostać.
To, co powiedziałem, agregaty malarskie to jest podstawa, czyli firma Graco to jest marka numer 1. Agregaty malarskie, agregaty do gładzi, agregaty tynkarskie, tynkowanie <clears throat> cementowo-wapienne, tynki akrylowe zewnętrzne, ocieplenia budynków. Wszystko to, <clears throat> co w budowlance się nakłada, natryskuje, my do tego mamy urządzenia i rozwiązania. W tej chwili bardzo modne są urządzenia do celulozy, nadmuchu, no bo wiadomo, że trzeba izolację różnego rodzaju wdmuchiwać. Również mamy do tego rozwiązania. <clears throat> Potem uzupełnienie tej oferty, czyli elektronarzędzia, różnego rodzaju wkrętarki, wiertarki, mieszadła, mamy urządzenia do spoinowania, to co powiedziałem, Tapelec i Columbia, dwie najpoważniejsze marki na świecie. Tutaj akurat mamy dwie marki, bo to są takie, bym powiedział, marki bardzo równorzędne. I również szkolimy ze spoinowania, bo jest tak, że z tym dobrym sprzętem jest tak, że nie wystarczy go kupić, nie wystarczy go mieć, jeszcze trzeba umieć go obsługiwać. I naszą zaletą jest to, że my naszych klientów uczymy ich obsługiwać. Oczywiście jeżeli chcą, no bo często klienci podchodzą do tego, nie, nie, ja chcę tylko kupić, ja wiem, jak to robić, bo ja pracowałem w firmie zagranicznej na przykład, przyjechałem do Polski, wiem, co chcę kupić i będę tym pracował. Oczywiście nie ma problemu, nie? Natomiast jeżeli ktoś chce wykupić szkolenie, mamy salki do tego przygotowane, możemy jechać do nich na budowę, możemy ich przeszkolić. Oczywiście są to usługi dodatkowo płatne.
Ale mamy je cały czas w ofercie i próbujemy je szkolić.
No tak, a wiadomo, że podnoszenie kwalifikacji jest bardzo ważne, szczególnie w tej branży. A teraz to już w ogóle mam wrażenie, bo jednak Polacy lubią jakość.
Tak, Polacy są jakoś, dokładnie, Polacy są bardzo wymagający, każdy chce mieć w domu jak najładniej, jak najpiękniej.
Nie jakość, tylko jakość.
Mam wrażenie, że na zachodzie Europy ludzie nie przykładają tak dużej wagi do tego, jak to wygląda.
Nie.
Nawet gdzieś tam w Niemczech jakaś raufaza i w ogóle.
Tak, tak. To nawet po hotelach można zobaczyć, jak wyglądają hotele w Polsce, jak wyglądają na przykład na zachodzie.
Dokładnie. Ja mam akurat takie zboczenie zawodowe, że wjeżdżam do hotelu. Zresztą każdy kolega z działu budowlanego, z którym rozmawiam, niekiedy na jakichś tam luźnych imprezach rozmawiamy, to mówię, kurde, wchodziłem, siedzę w tym hotelu, patrzę na te ściany, mówię, kto to malował, nie? Jak to wygląda, nie? No jest tak, że jedzie się za granicę, to ta jakość nie jest tak wysoka jak u nas.
Tak, Polska rzeczywiście.
Zdecydowanie.
I to mam wrażenie, że tak w wielu aspektach naszego życia jednak trzymamy tej jakości i też lubimy szybko. Nie wiem, czy zauważyłeś.
Tak. Tak, dlatego potrzebna jest ta automatyzacja, dlatego są potrzebne te urządzenia, które wspomagają pracę. Bardzo często nasi klienci dzwonią, piszą na naszych Facebookach. Mamy taką grupę na Facebooku, grupa Pomp Serwis. Nasza grupa dedykowana, są tam nasi klienci. W tej chwili jest tam około 10 tysięcy członków. Jak na taką grupę bardzo specjalistyczną to dosyć sporo. Oczywiście zapraszamy wszystkich serdecznie, bo wstęp ma każdy, ale ludzie mówią: Sebastian, ty mi sprzedałeś sprzęt do zarabiania pieniędzy. Ja wcześniej, mówi, robiłem, malowałem tym wałkiem, nie, tą kuwetę latałem, nie, robiłem, robiłem, ale robiłem, a nie zarabiałem. A teraz jak mam sprzęt, to ja robię szybciej, sprawniej, lepiej, jestem bardziej doceniany. Ludzie mówią, wow, nie, jaki on ma fajny sprzęt, bo ludzie normalnie potoczni tego nie znają, nie? A jak wpada ktoś z agregatem i potem jest pytanie na koniec, mówi, ty, dlaczego ty wziąłeś ode mnie tyle pieniędzy, jak ty to zrobiłeś, nie wiem, w jeden, w dwa dni, nie? No, ale ja musiałem zainwestować w sprzęt, ja musiałem zainwestować w szkolenie. Czasami ludzie tego nie rozumieją.
No tak, a jakość cenią. Więc rzeczywiście skrócenie czasu pracy powoduje też, że twoi klienci mogą obsłużyć więcej klientów, więc więcej zarobić.
Dokładnie. Więcej klientów, dokładnie. Mniej się namęczyć, więcej zarobić i lepiej to zrobić, nie?
Sebastian Bochyński, bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Właściciel firmy Pomp Serwis był moim Państwa gościem.
Dziękuję za zaproszenie, Tomku.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia.